No, wypierdalanie się dobrze idzie. siedem ways to die!
Weźmy teraz.
Twoim zadaniem jest znaleźć na zbudowanej mapce sposób na śmierć w M C.
No, trzeba, trzeba się wyjebać, tak?
Jak to jaki?
Ej.
Kto się, kto się pierwszy wyjebie, ten wygrywa, tak?
Harakiri!
Nie tepnęło mnie.
No to ja w końcu!
A gdzie, ale jak zdobyć informację o poziomie?
Na czacie.
Na czacie pisze.
Prawy.
Dzisiaj jest napisane.
No nie działa prawy.
Nie, coś,
Na czacie masz już, no.
Na czacie, na
coś na tabliczkę.
Twoim...
T, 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 no T naciśnij.
Twoim zadaniem jest znaleźć na zbudowanej mapce sposób na śmierć.
Ej.
W Minecrafcie w nawiasie dopisane. <laughs> Dzięki. O, dawaj, tu frajerze.
A ja mojego rozebrałem.
Mój się nie rozbiera, ale daje itemy.
No, to samo.
A mój się właśnie rozbiera. Różowy.
Dobra, wszyscy są gotowi, czy ktoś potrzebuje Z W?
No ja jara, więc, więc
No japczan jara, no.
I tyle?
czekaj.
No.
Ja pójdę siku jeszcze szybkie i idziemy grać.
Ja już kończę jarać.
To też.
No dobrze, no.
Kurwa, coś trzeba sobie zamówić do jedzonka. No to co? Gówno.
Smacznego.
<laughs>
Czemu w Reserved jest koszulka z Fortnite'a?
Co ty gadasz? Pokaż mi ją!
<laughs>
Nie gadaj! Serio?
No to dla brata chcesz kupić?
Tak, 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 tak.
<laughs>
Ej, no zostaw mnie.
Wyślesz mi?
No.
To wyślij. Dla brata chcę kupić, widzowie. To prawda.
Ma, masz na Messenger, ale to dla dziecka jest ten. Na Facebooku mi się pojawiła i Cyberpunka.
Nie ma dwa iks L dla brata?
<laughs> Nie ma to X L dla brata, nie wiem.
No to chyba serio dla brata pójdzie.
No ale kurwa, strefka. Vysotzki nie wie, co się dzieje. Tak go od boku zapinał.
Za aurę odpada.
Dobra, zostaw mnie, elo.
Dobra, spierdalaj. O.
Co?
Siema, gramy?
No?
Ta.
No, jest chyba taki plan.
Ready.
Trzeba, bo...
To let's go.
W zbroi trudniej zginąć, wyjebcie zbroję.
A.
Eee.
No i trudniej zginąć, ściągam to jak
Ale he he hełm możecie zostawić chyba.
Hełm zostawiam, no.
Bo to nie daje armora w ogóle. Co, jadymy?
Dobra, szybko.
Dobra, ale bez, bez podpowiadania.
Speedrun.
No tak, no.
Ty, ja już padłem.
Co, mamy się jakoś wyjebać tu?
Dobra.
To łatwo.
Ja nie mogę wskoczyć, kurwa, co?
E, czemu mi się respi H P?
Nie zabijesz się skacząc, kurwa.
Ty, czemu się nie da się zmanszotować?
Patrzę szybko.
Co jest?
Musi się dać jakoś.
Bo regeneruje H P, całe.
Hmm.
Kurwa, to jest jakiś mankament gdzieś.
Regen ma być?
No na pewno ma być taki duży regen, no musisz one shota zajebać.
Tak.
Ops. Nie da się daje w konsoli.
Stąd, kurwa?
Tak, spada nam głód.
Spada. A, no czyli trzeba po prostu kurwa skakać.
Mi nie spada głód, o co chodzi?
Mi nie spada też.
Też nie spada.
To musicie biegać, bo nie biegacie pewnie.
Biegam cały czas.
O, co jest? Jak Holak już? A, dobra.
Dobra, S.
Ty, chyba widzę.
O! Git.
Ty, a tak miało być?
No.
Nie trzeba było się zone-shotować?
Kurde, tak późno. Słabo.
No tak, no miałeś znaleźć sposób.
A, ale mi te...
Aha, ty.
A, to jest akt z kilka map.
No tu jest kilka map, tu jest chyba siedem.
A.
Aha, kurwa!
No, serduszko mi spadło.
Ja pierdolę.
Raczej zostało.
A mi nie spada głód, to dlatego, kurwa.
Ja już myślałem, że ten. To tylko jedna i przejebałem jeszcze.
Dobra.
A tu odrobiłem trochę.
Dobra, jak najszybciej się tu wyjebać.
Czemu nie? Na drugiej mapie można biegać?
No.
No każdy możesz biegać.
Czemu mi ten głód nie spada, jebany?
<laughs> Nikt nie pyta nawet, co trzeba robić, kurwa, każdy się...
No każdy wie chyba co trzeba.
No ja nie będę wam podpowiadał, chyba was pojebało.
Kurde, na tej
Na
Kurwa, ale macie
mapie.
czacie się pokazuje.
przewagę czasową.
Na tej mapie jest jakaś dziwna. Co tu trzeba?
Ty, ja tu się nie traci tego?
To jest dość proste.
A tu co kurwa trzeba?
Ty, no co tu trzeba zrobić?
Ty, ja się nie znam na tych podwodnych rzeczach.
Jesteś po tej podwodnej super też?
No tak.
Czego tu się można wyjebać? Tu nie spada ten. Tlen.
No.
Kurwa.
To jest podejrzana mapka.
Tak działa?
Próbowałem nabrać powietrza, ale nie działa. Więc nie wiem, co trzeba zrobić.
Kurwa, ale dźwięki przerażające tu są.
Mokos.
A pierdolę.
To wszyscy na podwodnej są, tak?
No.
To...
Może coś wyżej, kurwa?
Nie.
Nie, bez podpowiedzi.
Nie, bez podpowiedzi, kurwa.
Nie, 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 nie.
Ja wiem, o co chodzi chyba, kurwa.
A to się w ogóle nie da
się wydaje.
Ja w Minecrafta nie grałem.
Ty tu gdzieś lawę chyba słyszałem.
Ty, może być.
No.
Podpowiedź właśnie.
Dobra. Ja się mutuję na Discordzie, kurwa.
A nie, to bąbelki wody były.
Dzięki, David.
Ty to kurwa
Ej, pali mnie coś, pali mnie coś!
Kurwa, on to
Ale nie dopaliło, czemu mnie nie dopaliło?
Nie, dobra.
Bije to.
To jest podpowiedź właśnie.
Umarło, umarło to coś. A ja nie. Co teraz?
Ja pierdolę, David.
A jak David mapę spierdolił, bo to tam miało nas zabić.
Dobra, jem.
Dał ci podpowiedź po prostu.
Truje mnie, truje mnie coś. Obym zdedał.
Ja nie wiem, gdzie to może być.
O to to jest właśnie to, o czym myślałem, tylko kurwa tego nie mam.
Ja nie wiem, gdzie to znaleźć.
Ja nie wiem, co to jest, bo nigdy nie grałem w Minecrafta.
Ale zdedam?
Uuu.
Tak!
No, ja tego w ogóle nie mam na mapie.
Dobra, czyli trzeba zginąć od ryby, kurwa.
na mapie.
Jest taki pewien, że... A,
Ja też nie widzę żadnej ryby.
To nie wygląda jak ryba, to nie wygląda jak ryba.
Ja też żadnej ryby nie
Ale to pływa, tak?
Ale pływa, pływa.
widzę.
To jest taki kurwa...
A nie ma jakiegoś drugiego sposobu?
No kulka taka.
Ej, przechodzę drugą mapę już.
Kółko.
To jest pod wodą, David?
No przechodź, no to chodzi, David, żebyś był do przodu.
No w wodzie tam jest. Musisz, musi, trzeba znaleźć po prostu.
Ale w środku.
Kurwa, jedna ryba na takie wielkie akwarium.
No właśnie ona się respi razem z tobą i potem spierdala, wiesz?
No.
Tak?
No i problem jest taki, że u mnie jej kurwa nie ma.
No to David już mapę speedrunuje.
Co jest?
No, Następna było do lawy wystarczyło.
A my ryby szukamy jakieś. Nie no, szukam tej ryby, nie widzę jej nigdzie.
To?
Nie, Marcin też znalazł. Pierdolę.
Ty, ale ja nie wiem czy... A to mi stąd wyskoczyło? Dobrze.
Po co ten ghostuje, kurwa?
No właśnie, czemu ghostujesz?
Wiem, że
Ty, właśnie, czemu, czemu ty ghostujesz, kurwa?
Na streamach już było wiadomo, kurwa.
Możliwe, że poznikały rybki.
A,
A skąd ty wiesz, jak byłeś zmutowany?
Nie byłem zmutowany.
Ale ja mówię do Lukiego.
Co, kurwa?
Nie, no, odmutowałem się zaraz po tym, jak David cię wyjebał.
Nie wiem, <laughs> Jakie kurwy! Jak wygląda teraz dyma? Powiedzcie proszę.
No nie wiem.
Rybka okrągła jakby trochę.
Ale duże to jest większe od człowieka?
Nie, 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 to jest malutkie.
Ja, Nie wiem, co mnie zabija, ale
Ale fajny level jest. Przeszedłem! Wow!
brzmiało logicznie.
David, rozjebał.
Nie, ja tego nie mam tej ryby.
Ja też nie mam tej ryby.
No ja też tej ryby nie widzę za chuj.
Dawaj Fiterowski całe łowisko tych kurwa rozdymek. Kurwa, no gdzież ta dziwka?
O, dobra.
Kurwa, ja ją zajebałem.
Jak taki? A David też coś zajebał.
No to chuj.
A ją raz też trzeba uderzyć.
Ja już przeszedłem, przeszedłem.
To będzie na tyle. Nie, nie bijcie więcej trzy razy jak coś.
O kurwa. To, to to mnie zlękło trochę.
Nie no, ja tej ryby nie widzę, kurwa, nie wiem.
Dobra. Wyjebałem się. Już wszystko zrobione. No, wypierdalanie się dobrze idzie.
Można prosić o rybę.
A, dobra.
<laughs> Nie ma ryby.
No ja nie mam ryby, no.
Ty, ale ja nie wiem, o, ona powinna pływać, czy ona się gdzieś chowa?
Też nie mam ryby.
Bo mi się wydawało, jakbym...
Ty, a ja mam full jedzonka i nie może mnie zabić ta ryba.
Nie te, Fiterowski, ja mam full H P i mnie kwiatek nie zabija.
No, mnie też. A, a mnie nie spada chyba jak biegam.
No.
A ja
A
Tak mam to samo,
nie mam ryby
ja cały czas do
co Holak.
w ogóle.
kontrolu, Fiterowski. Weź coś mi z jedzeniem zrób.
No, głód nie spada.
No, mi też. Nie da się od kwiatka umrzeć.
Nie da się umrzeć od tego szynki.
No właśnie, tak mi się wydawało. Że, że albo mi zrespi, albo się chowała. No to nic, zabugowana konkurencja.
No, ta się nie liczy.
Fiterowski, zjebałeś. Bo usunąłeś nam...
Ale co wy robicie?
Ale od rozdymki można umrzeć.
Nie mów tak do widza.
Po prostu
No bo Fiterowski...
No bo głód nam nie
wlatujcie w nią. Nie musicie mieć głodu.
Ale, ale wy, ale wy macie w nią wlatywać, ona daje poisona przecież, co wy jebnięci, kurwa?
spada.
Ale nie ma tej ryby.
Ja nie mam ryby, kurwa, nie ma jej.
O.
A jak te kwiatki mają zabić?
No, wchodzisz w niego po prostu i stoisz.
Trzeci.
A, ucisnąłeś wcześniej.
No u mnie działało od razu. Rybki też nie było chyba, ale w Fiterowskim zespawni.
Aha.
Dobra.
Siema, Czołciu.
Konkurencja
Dobra.
Dawno się nie widzieliśmy.
yy,
O, przy takim jeszcze.
A który kwiatek zabija?
Taki czarny.
nieliczona.
Tu nie liczona.
Nie wiem, który, ale skończyłem.
Dobra, chodźcie wszyscy już z tego się, przetepujcie ich. I jedziemy na czwartą.
Stoję na kwiat.